Witam Państwa we wtorek dwudziestego piątego sierpnia. Cały czas układ boczny na indeksie WIG dwadzieścia, czyli naprzemienne, takie wzajemnie wykluczające się ruchy cenowe, które no, mieszczą się w relatywnie szerokim korytarzu cenowym, bo tak naprawdę za dolne ograniczenie tej konsolidacji no, trzeba cały czas traktować strefę tysiąc siedemset dwadzieścia do tysiąc siedemset trzydzieści cztery, bardzo silne wsparcie Fibonacciego wytyczone na bazie kilku istotnych zniesień wewnętrznych i zniesień zewnętrznych. Natomiast górne ograniczenie, no to znany nam już doskonale pułap cenowy tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt, wokół którego również koncentrują się liczne projekcje Fibo wygenerowane na bazie podfal wspomnianego układu bocznego, więc przełomem byłoby tak naprawdę trwałe pokonanie tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt i to otworzyłoby kierunek północny, należałoby wówczas brać poważnie pod uwagę możliwość przetestowania średnioterminowej bariery podażowej tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery. Na razie są kłopoty, jak widać, z wybiciem pojedynczego zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem, tej pokazywanej w tej chwili podfali spadkowej, to jest pułap tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć. Dużo lepiej widoczny na wykresie intradayowym, no ale o tym za chwilę opowiem, posiłkując się wykresem kontraktu z serii wrześniowej. Więc to jest, jak się okazało, takie najbliższe lokalne, można powiedzieć, wyzwanie dla popytu, wspomniane zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem. Dzisiaj początek ewidentnie dla kupujących, potem gdzieś ten ruch wzrostowy wytracił swój impet właśnie w rejonie sześćdziesiąt jeden i osiem. W tej chwili podaż wykazuje się nieco większą aktywnością. No ale w tym kontekście też trzeba pamiętać o strefie tysiąc osiemset sześć do tysiąc osiemset dziewięć, trochę zmodyfikowanej w stosunku do ostatniego komentarza, gdzie eksponowałem troszeczkę inaczej skonstruowaną zaporę popytową. No ale ta strefa tysiąc osiemset sześć do tysiąc osiemset dziewięć ewidentnie jest respektowana, składa się z trzech podstawowych zniesień wewnętrznych, więc no, można ją traktować jako takie najbliższe, potwierdzone już zresztą wsparcie. No i gdyby popyt nie zdołał wybronić po raz kolejny właśnie wymienionego obszaru, wykres moglibyśmy analizować pod kątem takiego lokalnego układu A, B, C, D. No i warto by było zwrócić uwagę też na potwierdzony już dobrze znany nam już pułap osiemnaście, zniesienia osiemnaście i sześć, zniesienia oczywiście tej bazowej fali wzrostowej. No nie ulega wątpliwości, że kluczowe znaczenie posiada wymieniony na samym początku komentarza obszar Fibo tysiąc siedemset dwadzieścia trzydzieści cztery. Więc na razie bez przełomu, kontynuacja trendu bocznego, trendu, który doskonale jest też widoczny na wykresie intradayowym kontraktów. Tutaj punktem odniesienia, o czym wspominałem w dzisiejszym komentarzu porannym, jest obrona strefy tysiąc osiemset osiem do tysiąc osiemset jedenaście. To bez, bez, bez dwóch zdań. Strefa wyznaczona w oparciu o sześćdziesiąt jeden i osiem z projekcjami układu A, B, C, D. Bardzo precyzyjne działanie tego właśnie obszaru. Tu nam się zaczął rozbudowywać w ujęciu intradayowym taki układ boczny. Wybicie pierwszego oporu tysiąc osiemset dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć sygnalizowało możliwość rozwinięcia się od, odreagowania wzrostowego. No natomiast ważnym wydarzeniem było na pewno przełamanie tysiąc osiemset trzydzieści siedem trzydzieści dziewięć, bo to już strefa wyznaczona w oparciu o trzydzieści osiem i dwa całej tej podfali, podfali spadkowej. Dzisiaj z kolei po raz kolejny otwarcie, bo to tak naprawdę było nawiązanie do wczorajszej poniedziałkowej sesji z otwarciem z luką hossy. Dzisiaj również otwarcie z luką hossy, od razu test eksponowanego przeze mnie w komentarzu porannym. Zresztą w zeszłym tygodniu również wspominałem o strefie tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt osiem. To jest równorzędny opór w stosunku do trzydzieści siedem trzydzieści dziewięć, ale już zbudowany w oparciu o sześćdziesiąt jeden i osiem tej, nazwijmy to bazowej w ujęciu intradayowej, intradayowej fali spadkowej. Więc popyt nie poradził sobie na razie z pokonaniem tego, tej właśnie bariery. We wspomnianym komentarzu dzisiaj porannym pisałem, że no, musimy z racji tych elementów tworzących tą strefę liczyć się z jakimś akcentem podażowym. Natomiast też sugerowałem, że wybicie takiego oporu wygenerowałoby nam być może nawet sygnał powrotny do węzła tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt. No póki co realizuje się w tej chwili ten scenariusz podażowy, kontrakty powracają tu do tysiąc osiemset trzydzieści siedem trzydzieści dziewięć, pozostawiam tą strefę, dlatego że oprócz, mówiąc w cudzysłowie, starych zniesień wypada tutaj także trzydzieści osiem i dwa tej bieżącej fali wzrostowej. Stosunkowo wiarygodna zapora popytowa. No i oczywiście jej przełamanie groziłoby wejściem dla odmiany rynku w fazę kolejnej przeceny. No i wtedy trzeba by było nawet liczyć się z możliwością ruchu powrotnego do tysiąc osiemset osiem do tysiąc osiemset jedenaście. No i trzeba też powiedzieć o takim scenariuszu, ponieważ no jesteśmy konsekwentnie w tym trendzie bocznym, to o czym mówiłem przed momentem, pojawiają się ruchy przeciwstawne, wzajemnie się wykluczające.
Więc w sumie nikogo chyba nie zdziwiłoby to, gdyby teraz nagle na rynku zaczął nam się rozwijać, czy też rozbudowywać układ A, B, C, D. No ale pierwszym takim warunkiem, by w ogóle można było podejść do tej koncepcji, jest konieczność wybicia tysiąc osiemset trzydzieści siedem trzydzieści dziewięć. Generalnie w tym przedziale intradayowym oczywiście tylko popyt mógłby z powodzeniem się uaktywnić, to jest w sensie konstrukcyjnym stosunkowo ważna zapora popytowa. No ale jeśli byłoby inaczej i doszłoby do trwałego jej przełamania, no rzeczywiście podaż zyskałaby jakiś argument i możemy było oczekiwać w tej chwili, w, w tym momencie kontynuacji takich działań. Więc tu na pewno punktem przełomowym, czy takim momentem przełomowym, za taki moment należałoby uznać pokonanie tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem, a z kolei sygnałem wskazującym na ewidentne umacnianie się strony podażowej byłoby wybicie tysiąc dziewięćset osiem, tysiąc osiemset osiem, tysiąc osiemset jedenaście, czyli wybronionej niedawno strefy wsparcia i w takim przypadku już z powodzeniem rynek należałoby analizować pod kątem układu na razie tylko hipotetycznego A, B, C, D. Więc ciekawa bardzo sytuacja na kontraktach z bardzo precyzyjnie działającymi w tej chwili lokalnymi zaporami cenowymi Fibonacciego. Równie interesująca sytuacja na niemieckim indeksie DAX i to też w kontekście, w kontekście układów harmonicznych. Nie tak dawno wprowadziłem ten przedział trzynaście czterysta pięćdziesiąt dwa trzynaście pięćset osiemnaście. No i teraz łatwo sprawdzić, że w okolicy tego rejonu wypadają projekcje potencjalnego układu X, A, B, C, D. Tutaj brakuje literki D, ale to nam, to D nam określa właśnie hipotetyczny, powtarzam raz jeszcze tylko, ale jednak układ prospadkowy, bardzo wiarygodny, bo utworzony na bazie silnej zależności A B C D, gdzie jest równość i ze zniesieniem zewnętrznym sto trzynaście procent fali X A. Więc tu ewidentnie należy się spodziewać wzrostu aktywności podaży, a gdyby doszło do zanegowania tak wiarygodnego układu harmonicznego, układu symetrycznego X A B C D, oczywiście pojawiłby się argument na korzyść strony popytowej, co, co mogłoby być odczytane jako silny sygnał kontynuacji ruchu wzrostowego. Tymczasem po niezłym otwarciu popyt ma w tej chwili problem z trwałym wybiciem doskonale znanej nam już zapory trzynaście sto dwadzieścia dwa trzynaście sto sześćdziesiąt pięć, wytyczonej, przypomnę, przede wszystkim na bazie osiemdziesiąt osiem i sześć tej kluczowej fali spadkowej. Nie tak dawno w tym rejonie ukształtował się punkt zwrotny, choć do, doszło do wyraźnego naruszenia strefy, ale później rynek powrócił raz jeszcze do wymienionego oporu, który zadziałał już dużo precyzyjniej, no i w tej chwili jest próba przełamania właśnie tej zapory podażowej. Jeśli okaże się nieudana i wydarzenia niedługo zaczną rozgrywać się ponownie poniżej trzynaście dolnego ograniczenia tego węzła, czyli pułapu trzynaście sto dwadzieścia dwa, dojdzie do zakrycia tej porannej dzisiaj luki hossy, no trzeba by było na to spojrzeć jednak przez pryzmat możliwości rozwinięcia się korekty spadkowej. Natomiast kontynuacja ruchu wzrostowego to duża szansa na przetestowanie bardzo silnego, charakterystycznego oporu trzynaście czterysta pięćdziesiąt dwa, trzynaście pięćset osiemnaście. Jeśli chodzi też o najbliższe wsparcia, to zwróciłbym uwagę na pojedyncze zniesienie trzydzieści osiem i dwa, to jest dwanaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt. No i w pobliżu luka hossy. Wybicie takiego wsparcia to byłoby równoznaczne z domknięciem wspomnianej luki, co mogłoby wywołać efekt zachęcający podaż do ponowienia ataku. <clears throat> No i S and P, indeks najsilniejszy, dużo silniejszy od DAX-a, nieporównywalnie silniejszy w stosunku do indeksów polskich. To, co jest symptomatyczne, to wyraźne naruszenie z luką hossy respektowanej w ostatnim okresie zapory podażowej trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt trzy do trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt osiem. Trudno znaleźć tutaj taki układ adekwatny jak na DAX-ie, układ harmoniczny, prospadkowy. Tak naprawdę w tej chwili no, tym pokonaniem węzła dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt osiem popyt, mówiąc w cudzysłowie, otworzył sobie po raz kolejny kierunek północny. No ale zobaczymy, jak ta sytuacja się dalej rozegra, bo w przypadku domknięcia wspomnianej luki, powrotu poniżej trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt osiem należałoby brać pod uwagę możliwość wzrostu aktywności podaży, choć na razie to jest taki hipotetyczny, tylko alternatywny tak naprawdę scenariusz, bo to jednak obóz byków kreuje wydarzenia niezmiennie za oceanem. Fakt, że jest to generowane przy pomocy relatywnie niewielkich, niewielkiej ilości głównych spółek, głównie spółek technologicznych, no niemniej jednak, czyli ta szerokość na indeksie S and P jest bardzo taka zastanawiająca. No niemniej jednak konsekwentnie podążamy w kierunku północnym, są przełamywane istotne zapory podażowe, takie są fakty, ale też trzeba brać pod uwagę to, że taka strefa jak dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt osiem powinna teraz pełnić rolę wsparcia technicznego. No i nawiązuję do tego, że gdyby było jednak inaczej i podaż zdołałaby domknąć wspomnianą lukę przed momentem i wsparcie FIBO, to to trzeba było potraktować być może jako sygnał takiego stopniowego wyczerpywania się potencjału wzrostowego ruchu, ale tu też w zanadrzu mamy silne węzły popytowe. Bo takim potwierdzeniem kolejnym, już bardzo znamiennym, byłoby dopiero wybicie trzy tysiące trzysta osiem, trzy tysiące trzysta dwadzieścia dwa, zniesienie osiemnaście i sześć, dwadzieścia trzy i sześć, trzydzieści osiem i dwa, więc klasyka można powiedzieć. Bardzo silne wsparcie techniczne, krótkoterminowe, dochodzi jeszcze ta linia niebieska, choć ona może ma mniejsze znaczenie Wcześniej warto zwrócić uwagę również na linię zieloną. No w każdym bądź razie węzeł trzy tysiące trzysta osiem, trzy tysiące trzysta dwadzieścia dwa to bardzo ważne kolejne wsparcie na indeksie S and P. Tak naprawdę dopiero utrata tego przedziału wskazywałaby na możliwość rozwinięcia się korekty za oceanem. Na razie tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję.